Byłem na rozmowie z panem burmistrzem, który wyraził chęć, aprobatę i zgodę, co potem potwierdzili państwo radni na ostatniej sesji Rady Miasta, że zostały przyznane środki finansowe na wyremontowanie tej kwatery. Gdyż tak naprawdę dwie rzeczy nam się tutaj zbiegają. Po pierwsze, rok czy dwa lata temu ktoś mało inteligentny ukradł stąd krzyże, które tutaj były, dla tych żołnierzy, którzy walczyli w latach trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć. Więc po pierwsze przywrócimy te krzyże, a po drugie, zazwyczaj zwykło się mówić, że jest to grób nieznanego żołnierza. A tak naprawdę udało nam się ustalić listę dziewięćdziesięciu sześciu osób, które tutaj spoczywają. Są to zarówno żołnierze, jak i oso- osoby cywilne i zostaną zamontowane tutaj tablice z nazwiskami tych ustalonych osób, z imienia, z nazwiska, żeby przywrócić im pamięć.
W tej mogile leżą żołnierze, którzy polegli w czasie drugiej wojny światowej?
Dokładnie tak, zarówno we wrześniu trzydziestego dziewiątego roku, którzy zostali ekshumowani w latach pięćdziesiątych z terenu ówczesnego całego powiatu chrzanowskiego, a także osoby cywilne, które również poległy w trakcie działań trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć, bo też kilku żołnierzy i kilka osób cywilnych, które zmarły, w-, zginęły w latach czterdzieści cztery czterdzieści pięć, są tutaj pochowane. Niestety w większości osoby cywilne mamy tylko opisane nie z imienia i z nazwiska, tylko po prostu czy to był mężczyzna, kobieta czy dziecko, ale niestety cywil anonimowy. Natomiast przy żołnierzach prawie połowa jest zidentyfikowana z imienia, z nazwiska, ze stopnia, z miejsca urodzenia.
Kiedy powstał ten pomnik? Jest jakaś informacja?
Ten grób, tak naprawdę dwa groby zbiorowe, bo tutaj troszeczkę to inaczej wyglądało, co mogą Państwo zobaczyć na archiwalnych fotografiach. To były dwa pasy. Ten bliżej alejki, tam były pochowane osoby zidentyfikowane, natomiast w drugiej części były pochowane osoby anonimowe. I to powstało w latach pięćdziesiątych. Natomiast w latach siedemdziesiątych podjęto decyzję, aby przebudować ten grób, tą kwaterę wojskową właśnie w tej formie, którą mamy dzisiaj. Natomiast to jest tylko przebudowa z zewnątrz. Pod spodem te kwatery są rzeczywiście w ten sposób pierwotny, czyli jeden i drugi pas.